M pięćdziesiąt turbo, takie trzydzieści sześć do driftu. No, przyjechało do nas na takie, nazwijmy to, odgruzowanie. Wkładamy sterownik nasz zgrywuska osiem. Wcześniej był D E T trzy, tutaj wpięty. Przerabiamy wiązkę silnika pod nasz sterownik, czyli zmieniamy cewki na aktywne z T F S I. No i tutaj cała wiązka, co widzicie, jest przerabiana i są dokładane dodatkowe czujniki, które uważamy, że są, mm, powiedzmy, niezbędne, jeśli mamy do dyspozycji taki sterownik. Przy okazji przerobimy kilka rzeczy, do których mamy dostęp w momencie, kiedy to wszystko tutaj robimy, bo musieliśmy zdemontować kolektor ssący. No i dokładamy taki czujnik ciśnienia i temperatury oleju. Wcześniej tak to wyglądało, sparowanie turbo, czyli było oczko tutaj, stąd, z miejsca, gdzie normalnie jest wanos podpinany. Tu jakiś do zegarów czujnik temperatury i czu-, czujnik ciśnienia oleju i następnie to szło tutaj do, e, turbiny. To wylatuje. Generalnie to się dobrze sprawdzać nie może, ponieważ, e, no, olej w tym miejscu już będzie mieć niższą temperaturę niż normalnie, e, w podstawie. Zastąpimy to o czymś takim, czujnik dwa w jednym. W tym jednym czujniku jest ciśnienie oraz temperatura oleju i to wkręcimy tutaj, czyli w miejscu, gdzie będzie oczko do turbinki. O, tak to będzie. O, i to oczko będzie w tym miejscu. Z tego oczka jest zasi-, będzie brane zasilanie oleju do turbiny, tylko muszę skrócić ten przewód i właśnie zakuć na nowo, e, oczko M czternaście. Przy okazji to wywalimy, damy normalną zaślepkę, no bo to tak trochę nie musi tak być szpeci, to zawsze jest jakieś ryzyko, że ten wężyk nam pęknie i wycieknie płyn. Tutaj mamy kolektor ssący, jest to kolektor M pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć. Generalnie, y, normalny, spoko kolektor, można robić na nim duże moce. Oryginalnie ten kolektor ssący ma tutaj przepustnicę, e, manualną, o taka o, na linkę. My przejdziemy na taką już współczesną, czyli, e, no elektroniczna. To jest akurat z N pięćdziesiąt dwa, ona jest większa, nie musi być większa, ale po prostu ona jest tania na rynku wtórnym, dobrze się sprawdza, także taka przepustnica będzie tutaj, w tym, przy do tego kolektora przykręcona. I mając taką przepustnicę, wywalamy to, czyli to jest tak zwany krokowiec. To wylatuje, tutaj trzeba zaślepić. Mając taką przepustnicę, możemy sobie pozwolić na na przykład aktywację A L S-a, podtrzymanie turbo. Na sam koniec, e, listwa paliwowa. Przerobimy ją w taki sposób, że dołożę tutaj czujnik, spawam właściwie, e, tulejkę i do tej tulejki w-, m, wkręcę czujnik ciśnienia oleju. Po prostu będziemy mieli ten czujnik podłączony do sterownika. Przydatna rzecz, jak nam padnie pompa paliwa w baku i to ciśnienie nam spadnie, no to nie zaczniemy silnika, no bo sterownik będzie wiedział, że to ciśnienie spadło i wydłuży wtra-, czas wtrysku, dzięki temu nie zrobi się za ubogo, no i silnik nie zrobi kabum. <laughs> Woda zatankowana.